dziewiętnastego sierpnia. Żywot świętego Ludwika, biskupa. Żył około roku pańskiego tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego dziewiątego. Święty Ludwik, biskup, był wnukiem świętego Ludwika, króla francuskiego, siostrzeńcem świętej Elżbiety Węgierskiej, synem Karola drugiego, króla neapolitańskiego i Marianny królewny Węgierskiej. Przyszedł na świat w mieście Bryniol we Francyi roku pańskiego tysiąc dwieście siedemdziesiątego czwartego. Już jako dziecko ochmistrze jego prawie nigdy nie potrzebowali go upominać, a od kolebki podziwiali w nim szczególne usposobienie do pobożności. Zwykle oddalał się od swoich rówieśników, którzy dla jego towarzystwa na dworze królewskim razem z nim byli chowani, i gdy ci szli na jaką rozrywkę, on śpieszył do kaplicy pałacowej i tam się modlił. Skromność tak mu była wrodzoną, że od malutkości nigdy nie dozwolił, aby niewiasty w jego pokoju przebywały. W siódmym roku zaczął trapić niewinne swoje ciało, a wstając w nocy z wygodnego łóżka, sypiał na dywanie na ziemi rozesłanym. Gdy słuchał mszy świętej, odsuwał na bok klęcznik, który dla niego był przygotowany, i klęczał na posadzce, ze zbudowaniem wszystkich patrzących, z prawdziwą gorącością ducha się modlił. Do Matki Boskiej miał tak wielkie nabożeństwo i tak widoczną była jej opieka na nim, że go nazwano ulubionym dzieckiem Maryi. Codziennie na jej cześć wiele odmawiał modlitw i różne zadawał sobie umartwienia. Obdarzony niepospolitymi zdolnościami, a będąc pod kierunkiem najbieglejszych mistrzów, w naukach wielki postęp uczynił. W czternastym roku Ludwik wraz z dwoma braćmi posłany został do króla Aragonii jako zakładnik za ojca, który w bitwie wzięty był do niewoli. Nasz święty w tym rodzaju więzienia przepędził lat siedem, gdzie nie zawsze obchodzono się z nim jak z synem królewskim, co go właśnie najwięcej cieszyło. Zwykł też mawiać do braci: przeciwności są najkorzystniejsze dla duszy pragnącej służyć Panu Bogu, gdyż najlepiej dowodzimy Mu miłości w cierpieniach. Pomyślność upaja człowieka, zaślepia go i rozbudza złe namiętności. Weselmy się przeto, ile razy Pan Bóg od tych niebezpieczeństw sam nas uchrania. Nie poprzestając też na tych przykrościach, jakie mu zadawali źli ludzie, przymnażał sobie dobrowolnych umartwień coraz więcej. Kilka razy w tygodniu ścisłe zachowywał posty i na gołym ciele nosił kolczasty łańcuch, który go do krwi ranił. Podczas swojego pobytu w niewoli zawiązał bliższe stosunki z zakonnikami świętego Franciszka Serafickiego. Wkrótce tak ich polubił, iż uzyskał pozwolenie, aby dwóch było przy nim nieodstępnie i w tymże co on sypiało pokoju. Większą część dnia spędzał z nimi na czytaniu ksiąg świętych i modlitwie. W nocy wstawał na jutrznie, każdego dnia odmawiał oficyjum o Matce Bożej i godzinki o męce pańskiej.
Przed mszą świętą codziennie się spowiadał, żeby z tem większym nabożeństwem być na niej obecnym, a chociaż wolno mu było wychodzić, nigdzie nie bywał jak tylko w kościele i w szpitalach, gdzie chorym najniższe oddawał usługi. Pod tę porę także zajął się pilnie nauką filozofii i teologii, pod przewodnictwem kapłanów zakonu braci mniejszych, i wyszedł na jednego z najuczeńszych swojego czasu teologów. Powróciwszy na dwór ojca, znajdując się w zamku Sura, niebezpiecznie zachorował, w której to chorobie uczynił ślub wstąpienia do zakonu braci mniejszych, o czem już od dawna zamyślał. Tymczasem król postanowił ożenić go z siostrą króla aragońskiego, o co tenże dobijał się, gdyż na Ludwika spadała korona sycylijska. Święty, dowiedziawszy się o tem, udał się do miasta Montpellier we Francyi i tam chciał wstąpić do zakonu świętego Franciszka, lecz prowincjał i ojcowie, obawiając się króla neapolitańskiego, ojca jego, nie chcieli na to zezwolić. Ludwik pojechał tedy do Rzymu i tam, zrzekłszy się korony na rzecz młodszego brata, przyjął święcenia mniejsze, a wkrótce potem przez samego papieża Bonifacego ósmego na kapłana wyświęcony został. Gdy zaś biskupstwo tuluskie zawakowało, Ojciec Święty zamianował go biskupem tej diecezji, chociaż miał lat tylko dwadzieścia dwa, mówiąc, że jego świętobliwość dopełnia tego, co mu braknie do wieku. Święty w żaden sposób godności tej przyjąć nie chciał, zasłaniając się tem, że uczynił ślub wstąpienia do zakonu braci mniejszych. Wtedy papież zwolnił go od obowiązku odbycia nowicjatu i dozwolił zaraz uczynić uroczyste śluby zakonne, które Ludwik wykonał w klasztorze Aracoeli przed generałem tego zakonu, w Wigilię Bożego Narodzenia roku Pańskiego tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego szóstego i niezwłocznie potem na biskupa wyświęcony został. Ponieważ król, jego ojciec, był bardzo przeciwny jego wstąpieniu do zakonu, przeto Ludwik za poradą papieża nosił habit synów świętego Franciszka pod szatą biskupią. Lecz po kilku dniach, nie mogąc znieść tego, dla okazania wszystkim, iż jest bratem mniejszym, w habicie świętego Franciszka i z bosemi nogami ukazał się na ulicach Rzymu. Odtąd też już tej pokutnej sukni do śmierci nie zrzucał, a pomimo tego, iż był biskupem, ubóstwo jej właściwe jak najściślej dochował. Udając się do swojej diecezji, zajeżdżał zawsze do klasztorów braci mniejszych i tam nie przyjmował przygotowanych dla niego pokojów, lecz stawał w zwykłej ubogiej celce, a wszystkie wspólne zakonne obowiązki spełniał, pomywając nawet i naczynia kuchenne. Przybywszy do Tuluzy, przyjęty został z wszelkimi oznakami czci należnej królewiczowi, biskupowi i świętemu. Lecz sposobu życia umartwionego i ubogiego, jakie wiódł dotąd, w niczem nie zmienił. Obliczywszy wielkie dochody swojego biskupstwa, małą ich część wystarczającą na najskromniejsze utrzymanie przeznaczył dla siebie, a resztę na ubogich. Codziennie dwudziestu pięciu przyjmował do własnego stołu i sam usługiwał im klęcząc, widząc w każdym z nich tego, o którym powiedział Pan Jezus: coście uczynili jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, wers czterdziesty.
Codziennie także odwiedzał już to szpitale, już więzienia, już biednych po ich mieszkaniach, pocieszał wszystkich, nauczał, udzielał im sakramenta święte, a każdego hojnie wspierał. Dobrodziejstwa jego sięgały i poza diecezyję tuluską. Wszędzie, gdzie mógł, wstawiał się za nieszczęśliwymi. Razu pewnego uzyskał u ojca swojego przebaczenie dla stu pięćdziesięciu jeńców wojennych na śmierć skazanych. Ciągle prawie odbywał wizyty parafialne po swojej diecezji. Codziennie mszę świętą odprawiał, zalewając się w ciągu niej łzami. W czasie krótkiego, bo dwuletniego tylko swego pasterskiego zarządu, nawrócił wielką liczbę kacerzy i Żydów, których sekty w całych okolicach tuluskich bardzo się rozszerzały. Ile razy miewał kazania, zawsze kilka albo kilkanaście dusz oderwanych od kościoła pozyskiwał Chrystusowi Panu. Gdy już owoc ten do ogrodu niebieskiego ogrodnika okazał się dojrzałym, Pan Bóg dłużej na ziemi pozostawić go nie chciał. W sprawie pewnych nieszczęśliwych, których chciał polecić królowi, udawszy się do Prowancyi, w zamku Bryniol, w którym się urodził, ciężko zachorował. Postanowił wtedy, gdyby wyzdrowiał, udać się do Rzymu, uzyskać od papieża uwolnienie od biskupstwa i zamknąwszy się w klasztorze, oddać się tylko życiu zakonnemu, pokucie i bogomyślności. Lecz mu Pan Bóg objawił, że już się zbliża chwila jego nagrody wiekuistej. Przygotowywał się więc na śmierć, przez większą jeszcze niż zwykle w ćwiczeniach pobożnych gorliwość. Prosił o ostatnie sakramenta święte w uroczystość wniebowzięcia Matki Bożej i święty wiatyk przyjął klęcząc na ziemi i zalewając się łzami. Żył jeszcze potem dni cztery, które były jakby ciągłą modlitwą, a niekiedy zachwyceniem. Bezustannie odmawiał pozdrowienie anielskie, a gdy go spytano, dlaczego tak często to czyni, odpowiedział, iż zawsze po Panu Jezusie największą miał ufność w Najświętszej Pannie, więc gdy widzi, iż bliskim jest śmierci, szczególniej się do niej ucieka. Odmawiając też zdrowaś Maryjo, gdy kończył słowa, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej, oddał Bogu ducha dnia dziewiętnastego sierpnia, roku pańskiego tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego dziewiątego. Miał lat dwadzieścia pięć, a dwa lata na stolicy biskupiej zasiadał. Pewien świętobliwy zakonnik, obecny jego śmierci, widział duszę jego unoszącą się do nieba pomiędzy aniołami śpiewającymi te słowa, oto co spotyka dusze, które służą Panu Bogu w wielkiej czystości i niewinności. Zwłoki jego umieszczono w klasztorze braci mniejszych w Marsylii, gdzie życzył sobie być pochowanym. Liczne cuda, jakie przy grobie jego zaszły, skłoniły papieża Jana dwudziestego drugiego do ogłoszenia go świętym w roku tysiąc trzysta siedemnastym. Nauka moralna. Pan Jezus przez narodzenie swe w ubóstwie potępia zasady świata, a świat nie przyznaje w tem mądrości Bożej. Dlaczegoż to, mówi mądrość świata, rodzić się w ubóstwie, pokorze i cierpieniu? Czyliż to przystało Bogu? Alboż Pan Jezus nie mógł nas zbawić mniejszym kosztem i w inny, łatwiejszy sposób wprowadzić nas do nieba?
Tak świat rozumuje dlatego, że jest ciemny, a ponieważ Pan Jezus jest światłością i mądrością przedwieczną, przeto inaczej rozporządza. Przyszedł na świat, aby uleczył naszą pychę, zmysłowość i łakomstwo, aby nas wyleczył z przywiązania do bogactw, rozkoszy i żądzy pragnienia godności. Gdyby nie był ukochał ubóstwa i nie dał nam tego przykładu, nie byłby w nas wygasił żądzy chciwości posiadania rzeczy światowych, które odwodzą dusze nasze od Boga. Jeżeli po tylu przykładach pokory, ubóstwa i umartwienia, które nam zostawił, nie mamy przecież zamiłowania do pokory, ubóstwa i umartwienia, cóż by się w duszy naszej działo, gdybyśmy nie mieli przykładów Jezusa Chrystusa? O zaiste, namiętności pychy i wyniosłości założyłyby w sercu naszem swe królestwo i nie dozwoliłyby wzrość w niem żadnej szlachetniejszej dążności. Słusznie też święci pańscy wzgardzili najwyższymi dostojeństwami i obierali dobrowolne ubóstwo dla miłości ubogiego Jezusa, albo opływając w dostatki z tejże samej pobudki prowadzili ubogie życie. Dzisiejszy święty przedstawia właśnie na sobie przykład tak jednego, jako i drugiego. Niech cię to przeto zbawiennie zawstydzi, jeśli w zbytkach się lubujesz, albo nie będąc dostatnim, za bogactwami wzdychasz. Modlitwa. Boże, któryś świętego Ludwika, wyznawcę Twojego i biskupa, nauczył Królestwo Niebieskie przekładać nad ziemskie, a nieskażoną czystością i szczególną dla biednych miłością ozdobił, spraw miłościwie, abyśmy naśladując cnoty Jego na ziemi, korony wiecznej wraz z Nim dostąpili w niebie. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Kochani słuchacze, jeżeli macie przemyślenia związane z tą nauką, to napiszcie je w komentarzu pod filmem, jest to budujące dla nas i dla innych słuchaczy. Bóg zapłać za słuchanie żywotów świętych pańskich, mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennej przemianie serca i pracy nad słabościami. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w Stolicy Apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty jak zwykła ikonka z uśmiechem. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.